Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Dziś prezentujemy jazdę regulacyjną. Co prawda auto już jest głównie wyregulowane. Teraz zostało tylko sprawdzić, jak to wyszło. Zamontowaną instalację mamy już też w pełni. Mianowicie dzisiaj jest to Dodge Ram z silnikiem 5,7 litra V8 o mocy około 340 koni mechanicznych. Auto jest z 2014 roku. Standardowo, jak to do tych Dodge'ów, zamontowaliśmy instalację BRC Sequent Plug and Drive w wersji, można powiedzieć, podwójnej, czyli z dwoma reduktorami, z dwoma filtrami fazy lotnej, z dwoma elektrozaworami, no i oczywiście na wtryskiwaczach koloru żółtego, aby spełnić wymaganiom tego silnika, jeżeli chodzi o zasilanie w gaz. Jeżeli chodzi o spalanie takiego Dodge'a, jest to, można powiedzieć, minimalnie 18 litrów benzyny na 100 km, gazu spali około 20 litrów, generując przy tym oszczędności na każdym 1000 km rzędu 405 zł. Dla porównania koszt przejechania 1000 km na benzynie jest to 800 zł, na gazie już tylko 395. Jeżeli chodzi o elementy zamontowane pod maską, dwa filtry fazy lotnej, dwa filtry fazy ciekłej, no i z niewidocznych elementów pozostał nam komputer sterujący Sequent Plug and Drive oraz wtryskiwacze, które znajdują się pod osłoną silnika. Przełącznik trafił w miejsce wskazane przez klienta. Jest to kokpit po lewej stronie od kierownicy, dosyć dobrze widoczny z pozycji za kierownicą. Wlew gazu zamontowany mamy tuż obok haka holowniczego, nie wymaga on stosowania dokręcanych końcówek. W tym przypadku w przestrzeń ładunkową trafił zbiornik typu walec o pojemności 110 litrów. Jest to rozwiązanie też wskazane przez klienta. My takie rozwiązania w miarę możliwości technicznej oczywiście realizujemy. Zachęcam Państwa do pozostawienia komentarza z odpowiedzią na jedno z pytań, czy gdyby Państwo posiadali takie auto z takim silnikiem, czy założyliby Państwo gaz. No, o oszczędności tutaj nie będę pytał, bo są właściwe, ale dużo osób uznaje, że montaż instalacji gazowej do amerykańskiego V8 jest nie do końca w gust. My mamy troszeczkę inne zdanie, ale też byśmy bardzo chcieli, żeby się Państwo wypowiedzieli na ten temat. Oczywiście zachęcam też do zadawania różnych pytań dotyczących prezentowanych przez nas treści i będziemy się starali sukcesywnie na nie odpowiadać.
Koszt zamontowania instalacji gazowej do takiego Dodge'a jest to 6700 zł. Wraz z oszczędnościami niesionymi z jazdą na gazie zwróci się nam to już po około 16 tysiącach kilometrów, także wynik bardzo dobry. Wiadomo, takimi autami jeździmy sporo, a oczywiście im auto więcej pali, tym większe oszczędności będzie przynosić. Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszamy do lajkowania i subskrybowania naszego kanału na YouTubie, jak również fanpage'u na Facebooku. No i oczywiście zapraszamy na nasze kolejne filmy. Dziękuję.